Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jakich to ja używam mikrofonów krawatowych do nagrywania. Więc przed Wami znajduje się zestaw, w skład którego wchodzą dwa mikrofony krawatowe, jeden razy odbiornik, jeden razy odbiornik bezprzewodowy, dwa razy kabel USB typu C do ładowania bez kostki, nie mam tych kabli przy sobie, i dwa razy słuchawki, dwa razy słuchaweczki, dwa razy osłona przeciwwietrzna, czyli tak zwany dead cat, czyli zdechły kot, i jeden razy etui sztywne zapinane na zamek błyskawiczny. I te te mikrofony są marki Puluz, model PU648B. I teraz tak, specyfikacja tych mikrofonów to tak. Pojemność baterii w tych mikrofonach jest 3000 mAh, czas ładowania od 1,5 do 2 godzin i czas pracy na tych mikrofonach wynosi 12 godzin, a zasięg transmisji jest na 10 metrów. I za czysty dźwięk bez szumów odpowiada system redukcji dźwięków ENC. I mikrofony rejestrują dźwięk z każdej strony, czyli dookoła 360 stopni. No i powiem, i jeszcze tak, mikrofony zbudowane są z tworzywa ABS i są one bardzo lekkie. Tak jak widzicie tutaj na przodzie jest napis tej firmy Puluz. No i tu z boku mamy podgłaszanie, tu z boku mamy podgłaszanie, przyciszanie i włączanie tych mikrofonów. No i tu z tyłu jest taki wygodny klips, i możemy te mikrofony przymocować sobie do kurtki, kaptura, czapki, gdzie tylko sobie chcemy. No i tutaj z drugiej strony jest wejście typu C do ładowania.
I jack na wejście na jack do podłączenia tych słuchawek. A te słuchawki w tych mikrofonach są do tego, żebyśmy po prostu słyszeli, czy dany mikrofon jest włączony i czy dobrze słyszymy swój dźwięk. Powiem Wam, że naprawdę te mikrofony krawatowe są bardzo dobre. Dźwięk jest naprawdę z nich czysty, nie ma żadnych przerw i nawet naprawdę próbowałem odsunąć się na no pewnie mniej niż 10 metrów, ale na tak naprawdę dużą odległość i łapały bez żadnego najmniejszego problemu. Nie było z tym żadnego problemu, nic nie przerywały z takiej bardzo długiej odległości. No i tak jak Wam mówiłem, no one mają zasięg transmisji do 10 metrów, także naprawdę jest sporo. No i można je podłączać do urządzeń takich, które mają wejście typ USB-C, czyli do jakichś kamer, telefonów z wejściem typu USB-C. No dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, łapek w górę. I co? Nie przedłużam. Trzymajcie się i do następnego. Hejka!